Cześć, witajcie w nowym filmie. Prawdopodobnie każdy był na jakiejś atrakcji w tym czy innym czasie. Teraz są one dla młodych i starszych, ale są też atrakcje, które mogą być dość przerażające. Dziś pokażemy Wam dziesięć atrakcji, których prawdopodobnie za bardzo się boicie. Zrobiliśmy co w naszej mocy, aby znaleźć atrakcje, o których mamy nadzieję, że jeszcze nie wiesz. Więc chwyćcie coś do jedzenia i picia i bawcie się dobrze, oglądając ten film. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Zaczynamy od atrakcji, o której mówi się, że znajduje się dziewięćset piętnaście metrów nad ziemią i do której wiele osób nie odważyło się wejść nawet za tysiąc dolarów. Poznajcie The Flying Kiss, chińską atrakcję znajdującą się na klifie w mieście Chongqing. W tej atrakcji można podziwiać całe miasto, stojąc na obrotowym tarasie widokowym. Jest ona zainspirowana mityczną historią miłosną o nazwie Latający Pocałunek. Powodem, dla którego nazywa się Latający Pocałunek, jest to, że filary trzymające cię wydają się dmuchać pocałunek, gdy osiągają swój szczyt. Atrakcja nie ma siedzeń ani pasów bezpieczeństwa, tylko ogrodzenie, które chroni cię przed upadkiem setki metrów w dół. To prawdopodobnie nie będzie twoje ulubione miejsce, jeśli nie lubisz wysokości. Numer dziewięć. Atrakcja Do-Dodonpa, położona u podnóża góry Fuji w japońskim mieście Fuji-Yoshida, nie jest dla osób, które nie lubią prędkości. Od momentu otwarcia w dwa tysiące pierwszym roku rollercoaster ten dzierży tytuł najszybszego rollercoastera z inwersją. Przed startem słychać głos w języku japońskim, który odlicza czas. Przerażające jest to, że głos często fałszywie odlicza, więc nie wiesz, kiedy zacznie się jazda. Ale zanim się zorientujesz, w ciągu zaledwie półtorej sekundy zostaniesz rozpędzony do prędkości stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Po gwałtownym przyspieszeniu zbliżasz się do jednej z największych pętli na świecie, przez którą przejedziesz z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę. Ta atrakcja zdecydowanie nie jest dla osób o słabym sercu. Numer osiem. Czy jesteście na tyle odważni, aby wejść w paszczę warczącej naturalnej wielkości Godzilli? Atrakcja Godzilla Interception Operation Awaji znajduje się w parku Ningen no Mori na japońskiej wyspie Awaji. Wygląda jak scena z potworami z filmu. Atrakcja wygląda następująco. Stajesz na platformie i zostajesz wystrzelony przez tyrolkę, po czym przechodzisz prosto przez paszczę Godzilli. Po tej przejażdżce wkracza się w ekscytującą grę strzelecką, w której próbuje się zapobiec rozrostowi komórek Godzilli. Park tematyczny jest bardzo dumny z tej atrakcji i twierdzi, że jest to jedyna naturalnej wielkości atrakcja Godzilli, jaką kiedykolwiek zbudowano. Więc jeśli lubisz serię filmów o Godzilli, ta atrakcja jest zdecydowanie obowiązkowa. Numer siedem.
Zostaniemy jeszcze przez chwilę w Japonii, ponieważ w mieście Yokohama znajduje się rollercoaster, który nosi trafną nazwę Vanish, ponieważ dosłownie sprawi, że znikniesz. Znajduje się on w Cosmo World i jest to przerażająca kolejka górska, w której przejeżdża się przez podwodny tunel. Jest to minuta i pięćdziesiąt osiem sekund jazdy, która osiąga wysokość trzydziestu pięciu metrów. Kolejka górska ma również spiralę, ale punktem kulminacyjnym jest prawie pionowy zjazd do wody. Jeśli nadal uważasz, że ta atrakcja jest zbyt straszna, park ma również świecącą karuzelę. Ale co brzmi fajniej? Najbardziej ekscytująca przejażdżka w twoim życiu czy świetlista karuzela? Którą z nich chcielibyście wypróbować? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer sześć. Jest dobry powód, dla którego ta atrakcja nazywa się Sky Screamer. To dlatego, że prawdopodobnie zaczniesz krzyczeć. W tej atrakcji jesteś przypięty do fotela i powoli zaczynasz się obracać. Jednak wkrótce zauważysz, że nagle znajdujesz się na wysokości siedemdziesięciu trzech metrów i lecisz w powietrzu z prędkością sześćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. Co może być dość przerażające, to fakt, że cienkie kable, które trzymają twój fotel, również zaczynają się obracać. Jest to oczywiście piękny widok, ale jeśli nie lubisz wysokości, ta atrakcja nie jest zalecana. Numer pięć. Większość ludzi chodzi na stadion, aby oglądać piłkę nożną, ale na stadionie Moses Mabhida, znajdującym się w Durbanie w R P A, można wykonać ekscytujący skok. I to nie byle jaki skok. Według Księgi Rekordów Guinnessa jest to najwyższa huśtawka na świecie. Skacze się w dół z wysokości osiemdziesięciu metrów, po czym przelatuje się przez stadion. Big Rush Swing, jak nazywa się ta atrakcja, jest dość przerażająca i nie jest przeznaczona dla osób o słabym sercu. Po przypięciu możesz skoczyć w dół i polecieć na środek stadionu z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Czy odważysz się na ten skok? A może uważacie, że ta atrakcja jest zbyt straszna? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer cztery. Uważany za jedną z najbardziej popularnych atrakcji w Chinach, bąbelkowy tramwaj znajduje się na wysokości czterystu pięćdziesięciu pięciu metrów. Atrakcja jest zbudowana na Canton Tower, ikonicznym punkcie orientacyjnym miasta Guangzhou. Wieża Canton Tower ma wysokość sześciuset metrów i jest najwyższą wieżą telewizyjną w Chinach i trzecią najwyższą wieżą telewizyjną na całym świecie. Bąbelkowy tramwaj jest również czasami opisywany jako miejsce, gdzie czas stoi w miejscu. Na szczycie znajduje się również Skydrop, który jest znany jako najwyższy pionowy spadek na świecie. Jeśli masz już dość wszystkich atrakcji, możesz zjeść w obracającej się restauracji w tym samym budynku. Lub jeśli nie jesteś głodny, możesz spojrzeć w dół z kilku tarasów widokowych, które dają wspaniały widok na miasto. Numer trzy. Nawet doświadczeni wspinacze obdarzeni ogromną odwagą wahają się, kiedy stają twarzą w twarz z austriackimi schodami do nieba. Stairway to Heaven to prawdziwa drabina, która ma czterdzieści trzy metry długości i wisi w powietrzu pomiędzy dwoma górami. I nie jest to byle jaka drabina. Zamieszczona jest na niewiarygodnej wysokości siedmiuset metrów nad ziemią. Spójrz w dół, a od razu zrozumiesz, dlaczego nie jest to ulubiona rozrywka każdego. Wierzcie lub nie, ale schody do nieba są uważane za najlepszą część wspinaczki na austriackiej górze Donnerkogel. Via Ferrata to nazwa tej trasy wspinaczkowej, która oznacza żelazną ścieżkę.
Po około trzech godzinach w końcu osiągasz szczyt góry, który jest niesamowite dwa tysiące pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Dość przerażające, ale wspinacze, którzy to robią, są nagradzani wspaniałymi widokami na Alpy. Numer dwa. Zostajemy na chwilę w Austrii, ponieważ w gminie Miedres znajduje się najbardziej stromy i przerażający tor saneczkowy w Alpach. Według wielu osób Miedres Alpine Coaster to jedna z najlepszych i najbardziej ekscytujących przejażdżek w ich życiu. Widoki są oszałamiające i jest wystarczająco dużo czasu, aby je podziwiać, ponieważ tor ma długość dwa tysiące osiemset metrów. Zjeżdża się z góry o wysokości sześciuset czterdziestu metrów przez zalesione tereny. Jest tam czterdzieści ostrych zakrętów i można osiągnąć maksymalną prędkość czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Ale nie bój się, atrakcja jest wyposażona w hamulce, więc możesz je nacisnąć, jeśli za bardzo zbliżysz się do osoby przed tobą. Numer jeden. Wcześniej pokazywałem wam Big Rush Swing, ale ten rekord został niedawno pobity przez Chiny. Oficjalnie uznana przez Księgę Rekordów Guinnessa, jest to najwyższa na świecie huśtawka klifowa. Atrakcja znajduje się w Narodowym Geoparku Longgang w Chongqing w Chinach. Huśtawka klifowa znajduje się na szczycie klifu o wysokości siedmiuset metrów. Z maksymalną prędkością stu trzydziestu kilometrów na godzinę huśtasz się nad krawędzią góry, co wygląda dość przerażająco. Łuk, do którego przymocowana jest huśtawka, znajduje się nad klifem na wysokości stu metrów. Jedyne, co musisz zrobić, to przypiąć się do uprzęży bezpieczeństwa, a następnie jesteś wystrzeliwany na wysokość stu ośmiu metrów. Wiele osób w komentarzach stwierdziło, że wolałoby ominąć tę huśtawkę na klifie, ponieważ jest zbyt wysoka i przerażająca. Czy odważylibyście się spróbować tej atrakcji? Jaka jest twoja ulubiona atrakcja? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.